Hej, hej, witam was serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku otwartym. Dużo ostatnio otwartych odcinków. Yy... Ale postanowiłem być dla was miły. Wiem, że wy mnie nie lubicie, ja was czasem lubię, to zaczniemy sobie od wbitego levela, yy, żeby było miło, yy, bo chcę zobaczyć plakat, nie? To jest dalej ciężko jest wejść w zobaczenie plakatu, pobić przeciwnika gołymi rękami. No, spróbujmy. Spróbujmy. osiem, siedem, osiem, siedem, nasze ulubione liczby z dzisiejszym zwycięstwem jest chemata. Chemata, żeby nie było, że szmata, nie? Żeby nie było, że szmata. No i dobra, moi drodzy, wczorajszy odcinek troszkę dużo emocji, troszkę dużo brzydkich słów, ale wiecie co, no ręce opadają na to, co się dzieje, no cóż mam wam powiedzieć. Po prostu opadają ręce, żeby nie powiedzieć, że jaja opadają, mm, bo to jest dramat, co się dzieje. Musimy coś do kibla wrzucić, najlepiej coś, co jest taniego, czy takiego epika wrzucimy sobie do kibla. Szastamy epikami, bo legendarny loch, zapchany plecaki i te sprawy, nie? Do wiedźmy pasy, więc niestety tylko ten item pójdzie do wiedźmy. Do wiedźmy pójdzie jeszcze ten pas. No i nic więcej nie mamy do tej wiedźmy i to jest dla nas kolejny fantastyczny problem, bo ja tu próbuję już wszystko upychać, gdzie się tylko do i jak się tylko do, ale się już nie do, <laughs> ale się już nie do, ale się już nie do. No i to jest dramat, bo mamy mało miejsc w plecaku, trzeba iść do Lege Dungeon. Moi drodzy, powiedziałem wam na początku odcinka, że ręce opadają na to wszystko i faktycznie ręce opadają, ręce, nogi, jaja, wszystko opada, nie? Ręce, nogi, jaja, wszystko opada na to, na to, co się dzieje ostatnio w tej grze. No i żeby nie być gołosłownym, no wczoraj na przykład pojawiło się hasło, że coś się chrzani z pancerzem tego druida nowego, że raz działa, raz nie działa, że raz ma redukcję, raz nie ma tej redukcji. Zgadzam się z tym. Raz ma, raz nie ma i kij wie, czemu ma, kij wie, czemu nie ma, kij wie, jak zrobić, żeby miał, kij wie, co wpływa na to. Playa sama nie wie, jest, jest, playa jest jak dziecko we mgle. Kompletnie nic nie wie, ważne, żeby grzyby kupować i enter klikać, to jest najważniejsze, reszta nieważne. No i powiem wam, mam taką walkę sprzed chwili, nie? Dzisiaj zero zero pięć, no sprzed chwili, nie? Sprzed chwili. Bije się z magiem, bije się z magiem. Mag ma taką redukcję pancerza dziesięć procent, tak? dziesięć procent. No i ma teresy jakieś tam sześćdziesiąt procent na ogień, na zimno, na błyskawicę. No dobra, no ma. Ma, bo ma, tak? Ja mam obrażenia w mojej postaci niedźwiedzia od czterech trzysta do jedenastu milionów. Yy, No i mam tam runę dwadzieścia cztery na obrażenia jakieś tam od zimna, nie? No i to jest nieistotne. Natomiast bazowy damage mam cztery trzysta jedenaście. I konia z rzędu, a mag ma cztery trzysta jedenaście, pamiętajcie. A mag ma dziesięć procent redukcji obrażeń. Jeżeli ktoś mi wyjaśni, dlaczego ja tego maga za-, uderzyłem za dwa miliony, później krytyk za trzy siedemset, później trzy czterysta, później siedem dziewięćset krytyk w piątym hicie, dziewięć milionów w szóstym hicie, czy w którymś, taki scaling gruby. Jeżeli ktoś jest w stanie mi wytłumaczyć tą walkę, to konia z rzędem tej osoby, bo jak dla mnie coś tu w tym damage'u nie pyka. Żeby nie było, że nie miałem zdjętej, że zdjąłem broń i udaję idiotę. Zobaczcie staty, jakie miałem, pięćdziesiąt jeden czterdzieści pięć, czyli dokładnie takie, jakie mam. Gdybym zdjął broń, to miał czterdzieści pięć trzydzieści dziewięć, nie? Więc miałem czterdzieści, pięćdziesiąt jeden czterdzieści pięć. I byłem w misiu, ponieważ widać to po helcie moim, dwieście szesnaście milionów, tak? Gdybym był w Orle czy gdzieś tam, to bym miał inne zdrowie. Tu mam dwieście szesnaście milionów. Gdybym był w Orle, miałbym tych milionów sto trzydzieści. Gdybym był w Kocie, to miałbym tych milionów sto siedemdziesiąt. Byłem w Niedźwiedziu, więc miałem dwieście szesnaście yy, milionów życia. No i mag, wiadomo, ma pancerz dziesięć procent, czyli więc redukuje obrażenia o dziesięć procent. Mój bazowy damage cztery trzysta jedenaście. Yy, pokażę jeszcze raz tą walkę. To jest cztery trzysta jedenaście, dwa sto, krytyk za trzy siedemset z trenerem, hit za trzy czterysta, krytyk za siedem dziewięćset, krytyk za dziewięć dwieście z bonusami, moi drodzy, to już te bonusy weszły tutaj, nie? Już te bonusy druida weszły. Jeżeli ktoś mi jest to w stanie wytłumaczyć, to konia z rzędem tej osobie. Dla mnie coś jest zwalone totalnie i Playa po prostu po raz kolejny robi gówno w gównie z gówna, no i taka jest prawda. I można się obrażać na to, że mówię, że są idiotami, no ale co, jakich słów można użyć, kiedy no przez ostatnie kilkanaście miesięcy wszystko, co robi ta firma, to jest pasmo niepowodzeń. No pasmo niepowodzeń, burdelu, błędów, bugów. Po prostu, no, no cóż można powiedzieć. No, no niech mi ktoś mądry, nie, dobrze, skoro obrażacie się, że mówię na was idioci, wytłumaczcie mi, droga Playa Games, dlaczego tak się dzieje, co tu się wydarzyło, z jakiego powodu ten mag redukuje osiemdziesiąt procent moich obrażeń. Jaki jest powód ku temu? No wytłumaczcie mi to. Jaki jest powód ku temu, że ten mag redukuje osiemdziesiąt procent moich obrażeń? No po prostu jest coś nie halo. Jest coś nie halo w tej grze i to od dawna jest nie halo. I non stop. Ja zresztą kilka odcinków temu wam mówiłem, że cały czas jest nie halo, bo co rusz komuś dodaje więcej leveli z kalendarza, co rusz się coś zawiesza dalej, co rusz coś innego nie działa. No ale to, co tu się dzieje, to jest jakieś, kurde, nieporozumienie. To są jakieś To są jakieś cuda na kiju, no, no, to, to, kto mi ten damage wytłumaczy? No i jak można inaczej powiedzieć o tej firmie niż jak debile, no? No jak można inaczej? Ja wiem, że to nie jest może polityczne słowo i że ktoś się może poczuć urażony, że, że nieładnie, tak, no nieładnie. No ale jeżeli się ładnie mówi, a oni na to mają wywalone, no to jakich słów należy używać, żeby ktoś to w końcu zrozumiał, no? No jakich? No powiedzcie mi, bo, bo mnie już brakuje słów. O, znowu przegrałem. Mi już brakuje słów, żeby określić to wszystko, co tu się dzieje. No to jest po prostu jeden wielki burdel. Cała ta banda nieudaczników to powinna po prostu napisać do swoich właścicieli tych za granicą: dobra, jesteśmy nieudacznikami, nie umiemy, zatrudnijcie lepszych, no. Pakujemy się, wychodzimy. A oni się tak kurczowo trzymają tych pieniędzów, że to jest po prostu dramat. No a to, co się tutaj dzieje, no to ci programiści wszyscy to powinni być wywaleni na zbity pysk i jeszcze powinni ze swoich ostatnich wypłat zapłacić za poprawki kodów w tej grze. Bo ja mam wrażenie, że już jest taki burdel w tym kodzie, że tylko jedna rzecz może to naprawić. Po prostu shakes and Fidget siedem zero i, i po prostu olanie już tego bookhandu nowego, który jest totalnie zwalony, olanie go kompletnie i, i stworzenie nowej gry, no, nowego silnika, bo, bo no, po prostu to nie pyka. To nie pyka. No, po prostu, cóż można powiedzieć, to, to nie pyka i, i jest, jest dramatyczne, jest dramatyczne. Zostało mi zrobić całą awkę, spuścić manto i pupile i w zasadzie tyle, więc pójdziemy zobaczyć ten legendarny dungeon. Przebierzemy się, chociaż też kij wie, czy to działa w ogóle, to ulepszenie jakości przedmiotów. Też nie wiadomo, nikt tego nie wie, nikt tego nigdy nie sprawdził, nikt tego nigdy nie udowodnił, nikt nic nie wie. Czarna magia, moi drodzy, czarna magia. Wchodzimy na czterdzieści osiem procent, mam trzy plastry, mm, więc do bossa jeszcze się trochę podleczę. Mam właśnie ten plaster, mam mniejsze obrażenia na bossie również, więc powinienem ustać i szanse na odblokowane drzwi, które właśnie mi się trafiły i jestem z nich bardzo zadowolony. Ponieważ się podleczę i kolejne odblokowane drzwi, no niesamowite, i buciki jakieś dostałem i mm, mamy zamknięte drzwi, do których nie mogę wejść, nie? I to jest problem. Buciki jakieś za dwa miliony. No i jest duży problem, co teraz robimy? Co teraz robimy? No nie mamy za dużych opcji, musimy po prostu wejść w tą pułapkę i spróbować uniknąć, tak? Nie udało się uniknąć, podleczyliśmy się. Mamy pięćdziesiąt procent życia i bossa, który bije dwadzieścia procent mniej. Według wszystkich matematycznych obliczeń powinno się udać.
No, było blisko, <laughs> było blisko, ale, ale się udało. No i dostaliśmy Auron. To brzmi jak amulet chyba jakiś, nie? No to jeszcze raz, zobaczmy ten Auron, co to jest ten Auron. No to jest amulet z dziurą. Punkty życia siedem, siedemset dwa statystyki. No, trzeba przyznać, że no troszkę mocniejszy niż ten, który mamy. pięćdziesiąt cztery statystyki i punkty życia. Beryl mam tylko dziewięćset osiemnaście tam założony. Tu mam osiemset dwadzieścia sześć, więc no to będzie do założenia, to będzie do założenia i także na razie schowamy to sobie do naszego magiera, bo nie mamy plecaka i będziemy modlić się, żeby nie zapomnieć, że to jest do założenia. Udało nam się w takim razie zrobić pierwszy ranik, chodźmy na drugi. Omijamy walkę, szukamy jakichś bonusów. Omijamy walkę, szukamy jakichś bonusów. Omijamy walkę, szukamy jakichś bonusów. Omijamy walkę. Plecak jest pełen. Zobaczmy ten nasz pełen plecak. Rękawice za dwa miliony, czapka za dwa miliony, no i mamy problem. No i mamy problem. Problem taki, że zapchani jesteśmy totalnie. Wyrzucamy w takim razie tą potkę i próbujemy się modlić. No wiedźma tylko pasy dzisiaj chciała, no i to jest też problem, nie?
Nie ma życia.
Mhm. Okej. Znowu mamy pełny plecak. <laughs> I znowu mamy pełny plecak, więc znowu wyrzucando. Znowu wyrzucando, no i co wyrzucando zrobimy? No jakiś pierścionek za dwa miliony, tak? No mógłbym jeszcze stwierdzić, że ten mały beryl nie jest dla mnie, tak? No to możemy sobie trochę poluzować w takim razie to nasze miejsce w plecaku, nie? Tak troszeczkę. Żeby mieć dwa itemy, nie? Żeby mieć dwa itemy. Yy, spróbujmy sobie generalnie jakąś nową walkę. Zobaczmy na druida w tygrysie. Wszyscy druidzi w tygrysie, nie? Wszyscy druidzi w tygrysie. Zobaczmy, czy, czy mamy damage. No zobaczcie, w druida bije osiem siedemset, yy, piętnaście milionów, nie? A druid ma dwadzieścia pięć procent redukcji. A jak ja w tego maga biję po trzy miliony, to nie mam zielonego pojęcia. No i easy. Wskoczyła nam największa możliwa wściekłość. No i dostał na paję. I, i tak ma być, tak ma być, tak ma działać miś. Ale jak ja biłem tego maga po dwa miliony, no to wytłumaczcie mi. Kto mi to wytłumaczy?
Tam coś.
Konia z rzędem tej osobie. Jakiś paker, jakieś coś, nic. No, czyli nie dostaliśmy żadnego boosta grubego na start. Problem jest w tym, że nie dostajemy też kluczy za walkę, tylko pieniądze. Nie wiem, co jest grane i jak ja mam ten.
Tak czy inaczej.
Nie ma pająka, czy jest pająk? No i kto to może wiedzieć, czy jest pająk, czy nie ma pająka? Nie widzę pająka.
Nie dostajemy za te walki kluczy, no to jest, ja nie wiem, no co, cóż mogę powiedzieć, no cóż, cóż mogę powiedzieć, trzy walki, trzy razy pieniądz, no cóż mogę powiedzieć, cztery walki, cztery razy pieniądz, no nie wiem, czy mi przeszła runa, że, że nie mogę, miałem w tamtym, w tamtym ranie runę, że nie mogę dostawać yy, kluczy z walki, szansa na walkę, na klucze z walki zmniejszona, ale, ale to jest chyba przegięcie jakieś, to jest chyba jakieś przegięcie. No jest klucz w końcu.
Ciebie ta przygoda nie
No i dobra, próbujemy unikać, nie będę kluczy marnował.
Tę grę od początku zaprojektowano.
Latarnik. Próbujemy po prostu unikać, ile unikniemy, tyle unikniemy i tyle. Nie będę tych dwóch moich kluczy marnował. No, dramatyczny start, nie? Tak jak pierwszy run ładnie wystartowaliśmy, tak tutaj dramatyczny start, no ale widzieliście, zero kluczy z walk, zero czegokolwiek. No dobra, ale mamy pierwszy run skończony, nawet fajny pierścionek, ten naszyjnik, powyżej siedmiuset statystyk, więc jest spoko. Teraz tylko poszukać dla niego mm, beryla. No i dobrze, że naszyjnik, czyli wiem, że nie muszę tego naszyjnika na plus trzynaście podnosić, tak? O, że mogę go elegancko spuścić w kiblu, wyciągnąć z niego te surowce, jak tylko dostanę beryla, założyć nowy y, naszyjnik i nowy naszyjnik zboostować na dwanaście czy trzynaście, więc to jest dla nas duży plusik. No i moi kochani, to tyle. trzynastominutowy odcinek. Pozdrawiam twórców gry bardzo serdecznie, pokazując serdeczny y, środkowy palec, y, znaczy serdeczny palec. O, wytłumaczcie mi te dwa miliony damage. Weźcie mi to wytłumaczcie, bo, bo ja po prostu ręce opadają już. Jak można być takimi debilami? No, no, no ja przepraszam za te brzydkie słowa. Jeżeli ktoś czuje się urażony, no so, no okej, rozumiem, ale, ale o co tu chodzi, no? No o co tu chodzi? No kto mi to wytłumaczy? Kto mi to wytłumaczy? Bo ja mam wrażenie, że po prostu sama Playa Games nie wie kompletnie, co się już dzieje w tej grze. Ale tak kompletnie już nie mają zielonego pojęcia, co się dzieje. I najgorsze jest to, że oni chyba nie mają zielonego pojęcia, co zrobić, żeby było lepiej. I to jest najgorsze, że to jest takie trwanie na przetrwanie, oszukiwanie się, że wszystko jest pięknie, że to tylko pojedyncze jakieś małe problemy są. No to jest, jak to jest mały pojedynczy problemik, to wy jesteście fajfusami z grzybem na tyłku, no. Tak trzeba powiedzieć, no. Jeżeli to jest malutki problemik, to wy jesteście fajfusami z grzybem na tyłku. Taka prawda. I nie przepraszam za te słowa, bo tu nie było przekleństw. No, tu nie było żadnych przekleństw ani obrażeń. Fajfus to nie jest brzydkie określenie. Fajfus to jest takie pieszczotliwe określenie debila, który jest fajfusem. Mm, więc no, cóż mogę powiedzieć. No okej, mamy pierwszy lot zakończony. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że kiedyś ta gra wróci, zanim się skasuje, wróci do normalnych torów, ale z tymi ludźmi chyba nigdy nie wróci, bo, bo ci ludzie to już odwalają po prostu, to po prostu już trzeba wszystkich wywalić na zbity pysk i, i zatrudnić nowych pracowników, bo, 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 No bo ta ekipa się po prostu nie sprawdza i z każdą aktualizacją, z każdą zmianą, no, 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 no po prostu się nie sprawdza to wszystko i no i nie wiem, no fa- gra fajna, gra fajna, fajne pomysły, ale, ale ekipa po prostu niszczy to wszystko pazernością na, na kasę i nieudacznictwem w prowadzeniu do, do dobrego funkcjonowania tej gry. To są dwie rzeczy, które niszczą, niszczą tą grę. Nic, tyle. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, siemanderko i pa pa!